Powiatu w sztafetowych biegach przełajowych, szkół podstawowych, gimnazjady i licealiady. Poproszę pana dyrektora Zespołu Szkół w Rzeczenicy Janusza Bystron o zabranie głosu i przywitanie gości.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w gminie Rzeczenica. Po raz kolejny zespół szkół i gmina Rzeczenica ma zaszczyt gościć tak wspaniałych zawodników z całego powiatu człuchowskiego. To największa impreza sportowa każdego roku sportowego w powiecie. Chciałbym serdecznie powitać na dzisiejszych zawodach wójta gminy Rzeczenica, pana Lecha Zwolińskiego, sekretarza gminy Rzeczenica, pana Tomasza Ginda, dyrektora Powiatowego Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki, pana Władysława Strojka oraz powiatowego koordynatora sportu dzieci i młodzieży, jednocześnie dyrektora zespołu szkół w Przechlewie, pana Piotra Muchowskiego. Żeby nie przedłużać, będę zaraz prosił o zabranie głosu tutaj wymienionych gości, a wam już teraz w tym momencie życzę sportowej rywalizacji. Niech wygrywają najlepsi, puchary i medale czekają dla najlepszych, dla pierwszej trójki. Także niech ta rywalizacja sportowa dzisiaj zwycięży, pogoda nam dopisuje, nie pozostaje nic innego, jak tylko wziąć się, można powiedzieć, do pracy, pokazać to, z czym tutaj przyjechaliście, z waszymi treningami, które się na pewno dzisiaj przełożą na ostateczny sukces. Także życzę wszystkim zwycięstwa, niech wygrają najlepsi. A teraz poproszę o zabranie głosu pana wójta gminy Rzeczenica, Lecha Zwolińskiego.
Dziękuję panu dyrektorowi. Ja ze swej strony chcę powiedzieć krótko. Witam na gościnnej ziemi rzeczenickiej. Z tej informacji, którą uzyskałem od pani Ali, ja sam jestem obserwatorem i staram się być co roku i po raz ósmy jesteśmy na ziemi rzeczenickiej, drugi raz na kompleksie turystycznym Rzewnica. Myślę, że macie tutaj doskonałe warunki do rozgrywania tych zawodów. Ja mam szczególny sentyment do biegów przełajowych, gdyż sam kiedyś biegałem, byłem nauczycielem, przygotowywałem, wiem, jakie to są emocje, jakie radości, jakie fajne emocje Towarzyszom. Miło mi zobaczyć wiele kolegów, koleżanek sympatycznych, z którymi od kilku lat zawsze również się widywałem przy takiej okazji. Tutaj kolegów, którzy dzisiaj pełnią odpowiedzialne funkcje, również witam bardzo serdecznie. I cóż innego mam powiedzieć? No samych sukcesów. Wiem, że są zawsze zwycięzcy i pokonani. Również jest ważny start. Wszystkiego dobrego dla wszystkich.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym w imieniu pana starosty oraz Rady Powiatu Człuchowskiego pogratulować zakończonego roku sportowego, czyli 2013-14, ponieważ, jak pan dyrektor wspomniał, to jest największa impreza sportowa w całym roku, więc jest okazja do podsumowania roku poprzedniego, jak również zainaugurowania roku następnego sportowego. Jak widzicie, puchary mamy tutaj okazałe. Pan starosta, tak kolokwialnie powiem, nie żałuje na sport, a przez sport inwestujemy również w zdrowie. Za chwilę podam wyniki z roku ubiegłego i poproszę, aby tutaj opiekunowie wyznaczyli kapitanów lub ewentualnie opiekun plus kapitan zespołu wystąpili do dekoracji. Jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, łącznie sklasyfikowanych było 16 szkół. Trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej zajęła szkoła podstawowa w Debrznie ilością punktów 104. Zapraszam przedstawicieli. A pana wójta, pana sekretarza i pana dyrektora zapraszam do dokonania dekoracji pucharem, tak? Zapraszamy do podium. Drugie miejsce Szkoła Podstawowa Sportowa z Człuchowa ilością punktów 113. Zapraszam. Pierwsze miejsce Szkoła Podstawowa numer 1 w Człuchowie ilością punktów 143. Gratulacje. Chciałbym również w tym miejscu przypomnieć, że Szkoła Podstawowa numer 1 w Człuchowie zajęła pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej szkół w całym województwie pomorskim. Brawo i gratulacje. Opiekunom następnych szkół chcę tylko przypomnieć, że rozpiętość punktacji była od 1 do 143. Jeżeli chodzi o szkoły, o gimnazja. Łącznie 8 szkół. I trzecie miejsce gimnazjum, Gminne Gimnazjum Rychnowy, ilością punktów 113. Zapraszam. No i tutaj była bardzo, bardzo silna konkurencja, ponieważ Gimnazjum Sportowe z Człuchowa zajęła drugie miejsce ilością punktów 114. Jeden tylko punkcik. Zapraszamy przedstawicieli. I pierwsze miejsce Gimnazjum Debrzno ilością punktów 117.
Gratulacje przekazać również dla dyrektora ode mnie, dla pana Jarka, dla opiekunów, także wszystkiego dobrego.
Co prawda są to drugie zawody, jeżeli chodzi o mistrzostwa powiatu tego roku sportowego, ponieważ tydzień temu odbyły się już mistrzostwa powiatu w szachach, które odbyły się w Przechlewie. <clears throat> Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej, jesteśmy tutaj wszyscy i bardzo serdecznie zachęcam szkoły, opiekunów, prośba również do dyrekcji szkół, aby umożliwiała wyjazdy dzieciom na zawody sportowe, ponieważ jest to, tak jak wspomniałem, inwestycja w zdrowie, tak? Czyli w przyszłość. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo zaproszonym gościom za zabranie słowa. A ja już teraz przejdę do tego, no, co bardzo ważne, czyli zawody, na co czekamy. Przed nami dzisiaj 6 biegów. Pierwszy bieg to dziewczynki szkoły podstawowe biegną na 600 metrów, drugi bieg chłopcy szkoły podstawowe biegną na 800 metrów, trzeci bieg dziewczęta gimnazjum 800 metrów, czwarty bieg chłopcy gimnazjum 1000 metrów, piąty bieg licealiada dziewczęta 800 metrów i chłopcy 1000 metrów. Takie mamy najnowsze komunikaty z Gdańska. Były zmiany, zmienione są dystanse, także mamy tutaj takie no polecenie, że biegamy dzisiaj na takich dystansach.
Faza ostatnio on biegnie na pewno.
Ruszaj, Kinga, ruszaj, biegnij, biegnij! Dawaj, Kinga! Dawaj, dobrze! Chodź, Kinga, chodź! Dałaś radę!
Jest najgorszy, ja nie mogę.
Tutaj jest to bezpiecznie trochę.
Podstawówka i później startujemy z dziewczyny. Później chłopacy albo a też biegną chłopacy.
Jedź, Jasiu, jedź! Dawaj, dawaj, dawaj! Szybciej, dawaj, końcówka!
Mikołaj, dawaj, dawaj! Mateusz,
Dawaj, Graczek, dawaj, Graczka! Dawaj, Sewery!
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Uważaj!
Dawaj, dawaj!
Weź zwolnij, masz tam czas, luz. A nie, będziesz biegł jeszcze tak szybko. Powoli, powoli. Start! Dawaj!
Niepotrzebnie, no niepotrzebnie. Mogę się trzymać.
No tutaj jest komunikat, że jest 10 medali. Zawodniczka rezerwowa, która nie biegała, no dzisiaj otrzymuje brawa. W Garczynie, w Garczynie. Brawa, wielkie brawa. A ja przypominam, że trwa bieg gimnazjum. Dziewczęta gimnazjum. Wystartowało 8 szkół.
Do góry! Zostań, zostań! Ręka do góry, Jula! Wystaw rękę. Mocno jedziesz od razu. Dawaj, dawaj do końca! Dawaj, Paulina! Mocno, mocno, mocno! Jedziesz!
Ruszaj! Ruszaj!
Drugie czarne, trzecie jest.
Dziewiąta zmiana! Rychnowy dziesiąta, tak?
Nie chciałbym wstać.
Dokładnie, brawo!
No to tak samo jak
Szybciej, szybciej! Dawaj, dawaj! Tak jest! O każdy metr walczymy, każdą sekundę, walcz!
Frajer nie ty.
Tutaj medalami z czystego brązu.
Gimnazjum numer 1 Czuchów. Dziękujemy. Myślę, że do zobaczenia w przyszłości. Reprezentację już rozumiem, że odjeżdżacie do swoich szkół, miejscowości. Proszę, idziemy poboczem, bo trwają cały czas zawody na trasie licealistki.
Dawaj, Norbi, swoje! Dawaj, dawaj, gaz!
Dawaj, Maciek! O, bo ci gonią! Dawaj, końcówka! Dawaj, Piotr!
Dobra, dajesz!
Równo, równo, nie za szybko!
Trzecie miejsce Zespół Szkół Agrobiznesu.
I bardzo proszę, to ja już od razu.
Drugie miejsce, gratulujemy. Czarne Rzeczenica.
Gratuluję bardzo proszę, zwycięzcy, to jest pierwsze.
Jeszcze raz gratulacje.
Stój jeszcze chwilę. Ja też chcę.
Z balastem nie biegacie. I możesz drugą czytać też.
Drugie miejsce Zespół Szkół Technicznych Człuchów. Drugie miejsce Zespół Szkół Technicznych Człuchów.
Przepraszam, przepraszam. A co masz? Iza.
I pierwszy.
No pomagaj.
I trwa dekoracja, a ja pozwolę sobie odczytać licealiada klasyfikację chłopców. Startowało 5 zespołów, piąte miejsce Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych Czarne, czwarte miejsce Zespół Szkół Technicznych Człuchów i trzecie miejsce Zespół Szkół Agrobiznesu. Mam sentyment do tej szkoły, jestem absolwentką tej szkoły, także wielu nauczycieli, którzy jeszcze z wami pracują, to moi byli nauczyciele, także gratuluję i pozdrawiam. Także gratulujemy chłopcom drugiego bardzo wysokiego miejsca, trenerowi, nauczycielowi WF-u. Wszystkiego dobrego i życzymy powodzenia. Gratuluję zawodnikom, opiekunom, trenerom.
Skoczę. Tam przejdę, chyba będzie łatwiej. Za to, że odwiedziliście po raz kolejny tutaj Rzewnicę, gminę Rzeczenicę. Myślę, że jest to miejsce przyjazne dla sportowców, dla biegaczy. Bardzo nam było miło gościć. Wspaniała tutaj rywalizacja, wspaniałe zawody. Pogoda dopisała, ale walka była również do ostatnich metrów. Także jeszcze raz gratulujemy wszystkim tym, którzy na pudle, zwycięzcom. Życzymy powodzenia na tutaj finałach wojewódzkich, abyśmy się mogli tam również cieszyć z tych najlepszych miejsc w województwie, abyście godnie reprezentowali nasz powiat na tym wyższym poziomie. Jeszcze raz gratulujemy wszystkim i zapraszamy za rok. Myślę, że też będzie można tutaj mile spędzić czas i jednocześnie ze sobą porywalizować w takiej atmosferze fair play, jaki dzisiaj miała miejsce. Dziękujemy i zapraszamy za rok.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo za sponsorowanie. Dziękujemy bardzo.